Hej, cześć, witajcie, tutaj ja Polski Spider i a już długo nie było filmu z tego. I, i zarabiamy póki co na <clears throat> na właśnie tą łódź podwodną. Tą. I to ona jest bardzo droga. To teraz wybiorę sobie trochę rybek. Dobra, teraz możecie zobaczyć, jakie są moje ulubione ryby, bo je wybiorę. To jest na pewno moje ulubione, to też. Nie, dobra, ja mówię ciągle ryby, a tu nie są tylko ryby. To moje ulubione. Oczywiście, że tu. To. To mi się strasznie podoba. Nie wiem czemu. No, może dlatego, że jest taki dziwny. Czy nie, jednak wiem czemu, bo właśnie dlatego, że jest taki dziwny. Nie wiem, co mi się jeszcze podoba. Blobfish. Oj, ten jakiś tutaj jeszcze jest, coś mi się podoba. Ten chyba i ten. Jeszcze to mi się podoba. A dobra, jeszcze to. Dobra, i tak to wygląda. pięćdziesiąt sześć popularności mamy. Już widzimy pierwsze <clears throat> tutaj właśnie łapki w górę. Więc fajnie. Na razie pozytywnie wszyscy traktują to. A my, zesz... A my spłynęlibyśmy sobie pod wodę, żeby, żeby coś znaleźć. Czy coś tu jest? Już niedługo się kończy w ogóle ta seria. Właśnie. Ile tu mam? Dobra, coś tu jest. Dobra, słuchajcie. Płyniemy ciągle w dół. Ciągle trochę trzeba tego klikać. Tutaj. O, dobra, tam jest jeden taki. O, tak mamy go. Tutaj. Dobra, schodzę jeszcze głębiej. O, jest. Dalej, o dobra, jest ten. Są takie dwa. Jest taki. O dobrze, one dają trochę jednak tej popularności. Dobra. O, takiego mamy. Takiego jeszcze jednego. Co tu jeszcze jest? O, fajnie. Fajnie, że jest ten, bo te lubię. Ten jest bardzo popularną rybą. Akurat tak się składa.
No i co tu jeszcze jest? Mamy tutaj jeszcze jednego. Bathynomus. Nie, mamy tego. Może coś będzie jeszcze głębiej. No, dobra, jest jeden. I mamy tego jeszcze. To fajnie. Ja bym już wrócił, słuchajcie. Niech nam się to ładuje. Nie no, ale tutaj jest <clears throat> pomieszanie z poplątaniem. Można się pogubić w tej ekspozycji dziwnej. Czemu oni nam dają w dół? Nie wiem, ale co najmniej jedna teraz była. Ach, a musimy się rozwijać, bo później kiepsko zakończymy tę serię. O, ale patrzcie, ta gra, ej, nie wiem, czy jest aż tak dobrze dopracowana. Ale tutaj widzę, że teraz mieliśmy dobrą ocenę. Dobra, co tu jeszcze jest takiego ciekawego, co moglibyśmy robić? Chyba nic i po prostu włączę nagrywanie, kiedy będzie coś się działo. Co tu jeszcze możemy złapać? Dobrze schodzić tak miarowo, bo wtedy wiecie. Będą właśnie nowe. Potrzebujemy dużo, żeby przecież do końca serii dojść. Musimy zarabiać. No i właśnie już niedługo dojdziemy do końca serii naszej. Znaczy mojej. Tutaj coś jest? A no jest. Nie wiem, czy tego łapać jeszcze, bo tego jest tak dużo. Tego towaru, że po co? Bo po prostu, no wiecie po co. Po co po prostu łapać. Dobra, jest tu mały. Mały piertek. Jest taki też. Co tu jeszcze może być? Słuchajcie, o dobra, jest to. To jest i to jest dla nas dobra wiadomość. To jest takie coś. Tutaj jest. One były popularne, a więc nie uciekł nam. Jeden fajny chyba. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na głębokości sześćset metrów. O, fajnie, to mamy. O, to mam. Tak, na tym mi bardzo zależy.
Nie no, więcej, łączcie się. Łączcie się, no, włączajcie się. Nie, no niemożliwe, że was nigdzie nie ma. Dobra, pojawiła się jedna rybka. Jest! A my to. Dobra, to ja schodzę jeszcze głębiej. Widzę, że tutaj już jest kolejny ten. Co mi się bardzo, ale to bardzo przyda. No i zaraz dojdziemy do naszej... Nie. Wiecie, co jest słabe? To, że tu nie ma żadnej ryby. A wiecie, a patrzcie, jak wolno wchodzimy na górę, jak wpływamy, to znaczy jak nie mamy tego włączonego, jak to od razu jak ruszyło. Gdzie to jest tu? Czy tam na górze? Tutaj to jest to, to, to jest, to nadaje nam sporo tego, no. A dobrze, to się włączyło. Bo to nam daje, słuchajcie, to daje nam aż siedem popularności, a więc no jest dobrze. Takie rzeczy łapiemy. Mhm. No tak. Dobra. No i tak to się prezentuje nasze teraz. To dają. Dają nam oczywiście, no. Szanują naszą pracę, a wyłączmy światło. Tak, teraz to wygląda. Teraz to król tego nie dał. Jako dobre. Słuchajcie, jak tam... Słuchajcie, co jeszcze kupić w sklepie musimy? Na pewno musimy kupić to. Więc to jest... Nie wiem, czy teraz to kupować, czy później, słuchajcie. Chyba później dokupimy te dziwne rzeczy. Bo już mogłem kupić i to, i to. Nie wiem, co to jest tak naprawdę. Ale później to kupimy, to później. Jeśli w ogóle. Raczej bym to kupił, bo wiecie, bo, bo się opłaca. Na ostatni odcinek chyba nie będziecie długo czekali. Albo jednak. W każdym razie widzę tutaj trochę nam zajmie schodzenie na... O nie. Zobaczcie, coś tutaj właśnie dźwięk wywołałem w swoim pokoju. Aha, i, i jeśli chcecie, żebym nagrywał Granny, bo wyszła nowa wersja Granny, wiecie, to zaznaczcie, znaczy nie zaznaczcie, tylko y, piszcie w komentarzach, bo właśnie. Piszcie w komentarzach. No fajnie, to mamy.
Mhm. To jeszcze może być. Największe zdziwienie to będzie, kiedy odkryjemy te nowe ryby, te jeszcze żyją jeszcze głębiej. Co? Gdzie to jest to coś? Tu jest. Tu jest to. Tu jest to. Dobrze. Tutaj było bardzo dużo tego. No. Dalej. Krajobraz jak się schodzi, to nie jest jakoś specjalnie bogaty. No jest ten. I możemy się wracać. Dobra, ten odcinek jakoś super długo nie musi trwać, bo przecież chodzi w nim tylko o to, żeby, żeby kontynuować serię. No i żeby wam pokazać, jak to trwa długo, to zarabianie. Słuchajcie, tak naprawdę to ja przestałem trochę grać w tą grę. Tutaj to też mm, zmieniłem zdanie, jeśli o to chodzi. Znaczy, trochę się zaniedbałem. No i właśnie dlatego mamy taką rzecz. Ale tutaj już widzę, że będzie ciekawie, bo znajdziemy trzy ryby. Na przykład tak około. No ten żyje na osiemset czterysta metrów. W każdym razie powinien żyć. Wiecie? No właśnie. Ten będzie żył. Ten też powinien żyć o wiele. Nie powinniśmy go umieć znaleźć. Tego też w sumie. A ten to już nie wiem. Słuchajcie, właśnie jest tak, że powinniśmy już widzieć wcześniej, ale są dopiero później, no bo po co? Bo słuchajcie, bo ja myślałem, patrząc tutaj po tej, no, po, po zobaczeniu tej jakby instrukcji, to można sobie pomyśleć, że te dwie to są najgłębiej żyjące ryby, ale tak naprawdę to one żyją o wiele wcześniej. No i wiecie, jak to tam jest, już sobie ogarnęliście. O, i e, no. No to ja się e, z wami żegnam, tak? Ten odcinek kończy się bardzo, bardzo wcześnie. Ale ja myślę, że nie ma tu nic do powiedzenia, bo to jest taka właśnie luźna gra, z której zrobiłem serię i po prostu mm, służy mi też często do e, mówienia czy tłumaczenia się z czegoś, czy czego tamkolwiek. No i teraz ja się z wami żegnam, do widzenia, cześć, pa, dziękuję za zobaczenie tego odcinka i e, i papa.